Siemano, dzisiaj gramy w Roblox Grow a Garden. Dzisiaj będziemy grać, no, w to, co ja mówiłem. Dzisiaj jakieś nieszczęście mam, bo trafiło się, że usunąłem Burning Buda. On tutaj był, a Ember Lily tam było. No i przypadkowo chciałem usunąć nie całego seeda, tylko Burning Buda. I mi się usunęło wszystko. <laughs> No i to było nieszczęście moje takie. No i co? No i nic, bo da się wyżyć Burning Buda. No przecież mam Ember Lily, zbieram na mutacje tam i no. I konew... O, nowy sprinkler. No sprinkler jest. No. Po prostu zbieram mutacje na Ember Lily. No tutaj Ember Lily, peperka mam. I no. Dwa mango wczoraj w nocy. I tutaj już mam cztery mutacje i 4 miliony. I to jest... Ja cię. No niemożliwe. I tutaj jest Paradise Egg był. I no. Dzisiaj będziemy robić zupę dla tego pana, bo jest nowy event. Dobra. Trzy mango dam. I jeden grape. No i pepper. No taki tam. Ale mam mango. Idziemy. Dobra, dajemy do zupy mango. Mango. Co jeszcze? Damy bambusa. Pepper. A nie, grape. I grape. No i o jedną minutę poszło. Dobra. Salat? Sam siebie gotuję. <laughs> Dobra. I co? Ty salad? On chce salada. Ej, to będzie dobre. No i dostałem. Tego nie dostałem, tego nie. To dostałem, to dostałem. No i tego bardzo dużo mam. I to pierwszy raz. No. I teraz sprawdzimy, za ile będzie nowy seed. O, coconut jest. Tylko coconut. A nie, ja nie lubię tych kokosów. Wiecie czemu? Bo ja zabrałem sobie kokosa, tak? I zabrałem sobie kokosa, ustawiłem se tutaj.
W tym. I ile ja miałem czekać? Postawiłem se i to długo rośnie, bardzo, bardzo długo. Że nie mogę czekać i po prostu musiałem to usunąć, bo długo rosło i no. A Burning Bud to tylko z jeden dzień i koniec. A chyba kokos będzie z 3 dni. <clears throat> Amber Lily wyrósł mi. I no, i... Ale co ten gość robi? Dobra. No i tutaj mam budkę z pędzelkami. Dzień dobry, co chcesz? Pędzelka. Dobrze, trzymaj. No. No i za ile będzie? Sprawdzamy. Za minutę. No dobra. Sprawdzamy innych gardenów. Sprawdźmy. Co to jest? To jest przecież największy Burning Bud. Ale jakiś gość miał jeden sekstylion. Nie dziwicie się taką liczbą. No, taka liczba jest. I on taką liczbę miał. I jak kliknę se tab, to mi chce ukraść. Dobra. No tutaj nie ma nikogo. Ile jest? 5. No i kto kupuje kaktusy? No, kaktusy są najgorsze. Ja miałem garden w moim main koncie. O, nowe seedy. Muszą być nowe. Musiałem iść, bo ja zawsze muszę powolutku. Dobra. Nie ma nic. Nie ma. Nie ma. Nie będzie. Nie ma. Obstawiacie? Na mnie nie będzie. No i nie ma. Następny będzie Burning Bud. Będzie czy nie? Bo ja obstawiam, że nie będzie, bo aż tak dużo prismatików nie ma. Nie ma, nie ma i nie ma. Teraz sprawdzamy Gear Shop. Dobra. Wybieramy klucz i lecimy. Dobra.
Zobaczmy, co jest. Nie ma Master Godly, nie ma. Boże, dzisiaj słabe takie restoki są. Ale dobra. 600? 600 tego, super. Dobra. A zupa! No zupa, no zupa, no zapomniałem o zupie. Za 2 minuty. No, za 2 minuty będzie zupa. Kręcę się. No elo. Kręciołek. Kręciołek. Dobra, on chce salat. I ja chyba mam I ja widziałem, że on chciał salada. I jak ja już gotowałem tą zupę, to salat pisał. To będzie salat. Myślę. No tutaj jest, no widzę, widzę. Minuta pozostała. Dobra, zobaczmy tutaj. Bone Blossom. Tyle mutacji, a tyle kosztuje. Ale przecież ja myślałem, że on będzie kosztował jakieś z 1 bilion albo jakieś 5. A tu 200. Lol. A wiecie, jaka najlepsza jest mutacja? Bo dla mnie lepsza mutacja jest Frozen i Rainbow i no i Disco i Pollinate Gold i Radioactive Shocket i Rainbow. I Barndy. Jakbym miał wszystkie mutacje, jakby wszystkie mutacje w Grow a Garden, to bym serio bym miał dużo hajsów. I bym miał takiego jednego dużego Bone Blossoma. Bone Blossoma będę, jakbym miał jednego dużego Bone Blossoma dużego i bym miał wszystkie mutacje, to ten. To bym był chyba Quintiolnem. Dobra, zupa jest. O, salat! Pokaż. Człowieku, dobra, dajmy ci. Trzymaj. Ale daj coś dobrego, daj coś dobrego. I o! Mamy dwa seed packi. Otwieramy. Otwieramy, otwieramy razem, otwieramy razem. Dobra, pierwszy seed pack.
Jalapeno. Jalapeno. Idź. I kolejny seed pack. No i ostatni to jest. Zobaczmy, co dostaniemy. Cebulę. Cebulę. Ale jalapeno weźmy sobie. To jest seed? To seed. Zasadzimy jalapeno. Tylko tam zasadzimy jalapeno. Dobra. Jezu, jaki duży! Jalapeno. Myślę, że jalapeno to jest jak pepper. Ale jalapeno jest ostrzejszy. O, nowy seed. Nowe seedy. O nie, od prismatików zacząłem. No dobra, nic nie ma. Dobra, i teraz szybko do góry. Aha, bo ja jestem. Dobra. Teraz na dół. No i nie ma nic, jak zawsze. Wiedziałem. Dobra. To jest już na wszystko. Następny filmik może wleci jeszcze jutro. Możecie dać lajka i suba. Ja was nie zmuszam, ale jak chcecie, to możecie dać. No, elo.